Zaffiro jest to zaawansowana technologia wykorzystująca światło podczerwone, dzięki któremu podgrzewamy tkanki, co daje nam skręcenie włókien kolagenowych, a w efekcie zliftingowanie, ujędrnienie i wygładzenie skóry. Zabieg Zaffiro polega na tym, że zaczynamy od water peelingu, który daje nam piękne wygładzenie naskórka, dodatkowo nawilża doskonale skórę, dzięki czemu światło podczerwone wykorzystane w Zaffiro może działać efektywniej. Jeżeli chodzi o samo wykonanie zabiegu, nakładamy specjalny żel wysycony składnikami aktywnymi, m.in. złotem koloidalnym i na tym żelu pracując przykładamy głowicę do skóry. Głowica pracuje nieinwazyjnie, nie zostawia żadnych śladów na skórze, dzięki czemu pacjenci tuż po zabiegu mogą wrócić do swoich czynności. Efekty Zaffiro obserwujemy tuż po zabiegu, dlatego możemy traktować go jako zabieg bankietowy. Dla uzyskania długotrwałych efektów możemy ten zabieg wykonywać w serii 4 zabiegów wykonywanych co miesiąc. Zabieg Zaffiro wykazuje silnie liftingujące działanie, jednakże wiemy, że połączenie różnych procedur daje nam najlepsze efekty. Dlatego Zaffiro zostało włączone do protokołu N-Lift.